Pomóż nam przyjąć dar zbawienia. Chcę u Twych stóp siadać. Ty, która wobec nienawiści świata zalewającego Golgotę stałaś po stronie zwycięzcy, tego, który życie dawał. Ty, która w tej tragicznej z perspektywy ziemi sytuacji nie zwątpiłaś, bo bardziej wierzysz Bogu niż nawet doświadczeniom zmysłów. Tak mi jesteś dziś potrzebna, bym się nie zachwiał, bym się mógł oprzeć na Twoim ramieniu, bym wpatrywał się w miłosierdzie Boga i próbował nieść to miłosierdzie światu. Ci, którzy miłosierdzia nie znają, tyle niosą w sobie cierpienia i próbują świat przemocą uzdrowić. A jak z Tobą stoję u stóp krzyża, tu słyszę modlitwę Jezusa do Ojca: przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To nie bezradność, to zwycięstwo. Bezradnością jest grzech. Bezradnością jest nienawiść w człowieku, która zabija życie. Matko miłosierdzia, która przynosisz nam miłosierdzie Boga, weź człowieka dziś poranionego w swoje serce i do swojego łona, by Bóg mógł miłością nas przeniknąć. Matko miłosierdzia, która w odpowiedzi na nienawiść spod krzyża, stojąc po stronie Jezusa, kochasz jak On, która, gdy Twoje dzieci cierpią przez grzech, nie stajesz się sędzią, ale z czułością Matki przynosisz miłość Boga. Daj nam wtedy, gdy pogubiony świat nas rani, dlatego, że jesteśmy Jezusowi, kochać na wzór Jego miłości, kochać jak Ty. Daj nam to swoją modlitwą, Twoim wstawiennictwem i przykładem. Chcę, Matko, tu przy Tobie być. Chcę od Ciebie uczyć się nadziei. Ona się rodzi w miłosierdziu, które zatrzymuje falę nienawiści, która jest odpowiedzią na grzech.
Matko Miłosierdzia, módl się za mną, bym był miłosierny, bym doświadczając miłosierdzia Boga próbował być na wzór tej miłości. Ty wiesz, że to trudne. Ty wiesz, że czasem się boję. I dlatego jesteś przy mnie. Dziękuję Ci za to. I proszę Cię, módl się, abym był miłosierny.
Maryjo, ukryj mnie w najczystszym sercu Twym. Zamieszkać w Tobie pragnę, w ramionach Twych się skryć, w ramionach Twych się skryć. Maryjo, ukryj mnie w najczystszym sercu Twym. Zamieszkać w Tobie pragnę, w ramionach Twych się skryć, w ramionach Twych się skryć. Maryjo, ukryj mnie w najczystszym sercu Twym. Zamieszkać w Tobie pragnę, w ramionach Twych się skryć, w ramionach Twych się skryć. Maryjo, Ukryj mnie w najczystszym sercu Twym. Zamieszkać w Tobie pragnę, w ramionach Twych się skryć, w ramionach Twych się skryć.